Nie tylko w życiu, ale i w materiałach elastyczność może decydować o skuteczności działania. Elastomery to niezwykłe materiały, można je rozciągać i uginać, a one potem wracają do swojego kształtu. Ich tajemnica? Polimerowe łańcuchy przypominające splątane spaghetti. Niestety to, co jest ich zaletą, czyli stosunkowo słabe wiązania międzycząsteczkowe, jednocześnie jest ich słabością, ich wytrzymałość mechaniczna wymaga wsparcia. Rozwiązaniem jest stworzenie i produkcja kompozytu z dodatkiem fazy wzmacniającej np. W postaci grafenu płatkowego. Dodanie do elastomeru niewielkiego procentu grafenu płatkowego, zazwyczaj mniej niż 1%, może znacząco poprawić jego właściwości mechaniczne, odporność na ścieranie, wytrzymałość na rozciąganie, przewodność elektryczna i cieplna, odporność na palność. Dzięki temu elastomery mogą służyć dłużej i lepiej w przedmiotach, których używamy na co dzień. A elastomery są wszędzie. Są kluczowym składnikiem materiałów, z których produkowane są opony naszych samochodów, uszczelki do drzwi i okien naszych domów, izolacje kabli do naszych komputerów, obuwie sportowe, które nosimy, formy kuchenne, w których pieczemy ciasta i plastry, którymi zaopatrujemy rany. Ten post nie jest niestety z elastomeru, więc musimy skończyć wymienianie. Ale na pewno widzicie ich mnóstwo wokół siebie.